Witam, hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Lajkujcie i subskrybujcie, a dzisiaj jest odcinek z Good Pizza, Great Pizza. To my lecimy z tematem. Zaczynamy dzień ósmy. Pomijam oczywiście newsy, bo to no, nudne. Dobra, no, szybciej. Jeśli chcecie więcej odcinków z Good Pizza, Great Pizza, to piszcie w komentarzach. Chcę kupić pizzę przy, z pieczarkami. Przekrój ją na dwie połowy. Okej. Zbieram na automat do sosu i do sera, więc... Okej. Cyk. Dobrze. Na dwie połowy, no dobra. Czyli po prostu na pół. Nie czaję. Tak, dobra, na pół, bo będą wtedy dwie połowy. O, dobra. No spoko, osiem na piwku. Dobra, odbierzemy sobie. Jej, następne. Mm. Okej. O, mam bakłażany, nareszcie. Cześć, kiełbasa. Może trochę więcej? No dobra. Aha, bo ja już... No dobra, walić to. Cyk, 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 cyk. Kiełbaski. Okej. No. Nie wiem, ale po prostu zapomniałam dzisiaj nagrać odcinka, więc trochę z opóźnieniem. A i wbijajcie na kanał mojej e, B F F. E, napiszę wam w komentarzach, e, jak ona się nazywa, ale nie zmuszam. Nie musicie wchodzić. Czy mogę prosić o pizzę pepperoni bez sera? No okej. Czyli, no Jezu, zaś wyciągnęłam. O! No to chyba dzisiaj będę miała du- mało pieniędzy zarobionych. Niestety, takie życie. Niby w pizzerii się pracuje, a i tak się mało zarabia. Trudno. Dobra, przekroimy. On... Mm, dobra. Wszystko git. Proszę. Dobra, nie maruź, dostałeś, dostałeś. Następny. Czy mogę trochę czarek na mojej pizzy? Co? Pieczarek. Okej. Było dziwne. Dobra, mniej muszę składników.
Bo wiecie, te pizze mi się trzy nałożyły, więc no muszę oszczędzać, bo mam dużo pieniędzy, mam dużo kryształków i mam dzień ósmy. Nie chwaląc się, ale nie jestem za dobra w tą grę, jak widzicie, więc no. Nie sp- O ty! Dziś wieczorem na miasto idę z serem. Dwa kawałki po prostu przekrój. Pizza z serem dla mnie przekrój na pół. A sos? Dobra. To skoro zapłaciłeś siedem złotych za moją pizzę, no to dam ci mniej składników. I'm a bet. Hi, hi, hi. Dobra, szybciej, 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 bo klient się wkurzy. Na pół. Już chciałam kroić tak jak zawsze. Ale nie. Spoko. Dzięki. Chociaż ty... Dwie pizze z pieczarkami, dziękuję ci grzybnie, haha. Chyba staruszka ma dzisiaj dobry dzień. To lubię. Dobra, pierwsza idzie do piecyka. Sosik. Ser. I do pieca. Dobra, to już trzeba kroić. Cyk. Okej, myślę, że się zadowoli. Cyk. Aha, bo miało być z pieczarkami. O ja! Dobra, trudno, zapomniałam. Z dwadzieścia siedem zarobiłam. Trudno. Oj, reklama. Dobra, przepraszam was bardzo, ale miałam reklamę. Dobra, okej, kupię sobie to i kupię sobie, o, oliwki sobie kupię, nic już nie mogę kupić. No trudno. Kupię sobie ulepszenia, kurde. Ja bym chciała automat do sera, bo wtedy y, automat do sosu, bo wtedy będzie łatwiej. Automat do sera i automatyczne krojenie. Po prostu dużo automatów, bo wtedy będzie szybciej i łatwiej. Więc następny dzień. Pomijamy. Nie chce mi się czekać, ale okej. Dobra, podlewamy to ten, zbieramy. O, plus trzy! Okej. Cześć, tchórzu. Dobra, nie będę wam tego czytała. To po prostu było trochę niemiłe, dlatego. Połowa z kiełbaską i z oliwkami i połowa z kiełbaską i pepperoni. Okej. Fajne zamówienko.
W sumie wszystko, co lubię, więc nawet git. Dobra, mm, na jednej połowie muszę dać pepperoni. Pep, pep, pepperoni. Cyk, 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 cyk. Na drugiej kiełbaski też. I nasz nowy gość, oliweczki. Cyk. Mam nadzieję, że jest git. I może idealnie się przekroi tutaj w połowę i jeszcze w te kawałeczki. Yy, nie, nie umiem grać serio w tą grę, bo jak widzicie, mam dopiero dziewiąty dzień, więc jestem nowa. No. Oby było dobrze. O! No to polecaj szybciej, bo ja czekam, czekam, może przyjdzie. Chcę z kiełbasą bez sosu, haha. Okej. Tak jakby... Okej. Mogłeś tak od samego początku, że po prostu bez sosu i ser i kiełbaski, a nie. Yy, co on tam mówił? Mm, chcę z kiełbaską bez sosu, ha, ha, ha. No okej, też skumałam na początku, ale te haha, bu- haha było niepotrzebne. Więc... No... Jep. Okej. No. Mam tylko to, mogę dostać pizzę? Dać czy nie? No pięć. Dobra, przepraszam was, ale no muszę oszczędzać. Przepraszam. Lubię wieprzowinę. Nie zwracaj sobie głowy sosami, serami. Co? Ale bez sosu? Czekajcie. Czyli po prostu tylko bez sosu i sera? Eee, Okej, najwyżej dostanę ochrzan. Tak, tak skumałam. Mówię wam, ja jestem dopiero nowa w tą grę, więc... No. I sorry czasami za dźwięk w tle głośnego przejeżdżania czy coś. Po prostu tramwaj i tyle. Albo auto. Uff, już myślałam, że dostanę ochrzan. Czy mogę dostać wegetarianstwo? Nigdy nie robiłam, więc nie wiem. Mm. Pizza wymaga wszystkich twoich dodatków, warzyw, owoców, pieczarek. Ach, nie zapomnij o sosie i serze.
Tyk, tyk, tyk. Oczywiście wegetariańska jest bez mięsa, więc mam nadzieję, że to będzie tak. Spoko. Bo ja z- lubię tą grę, jest super mega, więc polecam. A czasami po prostu nie kumam i dostaję mniej pieniędzy, więc trzeba słuchać, czytać uważnie. Już znowu jest prawie zamknięte. Dobra. No jak mówiłam, znowu dostałam ochrzan. Teraz mogę chcę jedną połowę z owocami i pieczarkami, a drugą z mięsem. Ech. Żeby się nie pomylić. Dobra, to są owoce? Nie mam pojęcia. Na pewno wiem, że chyba oliwki. Najwyżej znowu dostanę ochrzan. Trudno. Nieważne. Ech. No ta gra jest trochę trudna. Znaczy szczerze na pierwszych dniach do dwudziestego jest spoko, ale już potem się robią schody. Więc tak jakby no. Kciuk w górę! Jej! O, i plus dwa diamenciki. I kolejny dzień. Więc lecimy z kolejnym dniem. Zarobiłam dziewiętnaście. No. To lecimy z kolejnym dniem. Dobra, lecimy z kolejnym dniem. Dużo oliwek, oliwek i kiełbasek, trzy pizze. Trzy pizze z oliwkami i kiełbasą. Ło, trzy aż? To nie zwróciłam na to uwagi. Ło, to dobry hajsik. Dobry hajsik się zarabia. E, Z czym? Yy, z oliwkami i kiełbaską. Tyk, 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 tyk. Dobra. Damy trochę więcej produktów, bo pani zapłaciła aż trzydzieści złotych. Czy tam trzydzieści cztery, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie interesuje mnie to za bardzo. Pani chciała dobrze wypieczoną? Nie. A czekaj. Dobra. Cyk. Pierwsza. Pyk. Druga.
Aha, bo trzy! Ja cię kręcę, zapomniałam. Dobra, szybko, szybko, szybko. Kiełbaski, cyk, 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 cyk. I oliweczki, cyk, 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 cyk. O, dobra. Ja cię, ej, zapomniałam tej trzeciej. O kurde. No dobra, trudno, każdy się może pomylić. Dobra. Jezu, nigdy nie umiem tu kroić. No, tak jak mówię, jestem słaba, ale dzięki. Chcę zostać pizzę bez sera, ale z oliwkami, ponieważ wyglądają jak w Biedronka. Okej, nie pytałam, ale okej. Kto pytał w ogóle? Ech. Ale spoko. Klientów się nie obrażam. Ale tak jakby, co się wypiecze? Tylko, tylko dół, więc sos się nie piecze za bardzo. Wygląda tak samo, tylko ten spód się trochę zmienił. I oliwki są trochę bardziej chyba. Dobra, nieważne. Ostatni dzień. No, spoko. I jakbyście chcieli więcej odcinków, mm, może z Toca Boca czy z Good Pizza Great Pizza, piszcie w komentarzach. A przypnę serduszkiem. Możesz mi zrobić pizzę pepperoni z oliwkami, dzięki. Muszę mieć małe kawałki, podziel ją na osiem części. Nic pani nie wspomniała, że bez sera i sosu, więc... Ale z pepperoni, dobra, bo już myślałam, że z kiełbaską. Ładnie sobie tutaj damy. Cyk. I na osiem kawałków. Dobrą wypieczona? Nie. A mnie już gardło boli od tego mówienia, ale trudno się mówi. Cyk, cyk i jeszcze cyk. Dobra, trudno, źle pom... No. Jest osiem kawałków, jest. No, nawet klienci mnie obrażają. Dzięki. Zdobędźmy sobie to. Reklama. Dobra. Niechcący mi się klikło, że X dwa, dlatego mi się reklama włączyła. Dziś wieczorem na miasto idzie z serem. Pizza z serem dla mnie. Ok, chcę ser i sos. Mm, siedem złotych? Nie wydaje mi się, żeby to kosztowało siedem złotych. Dobra, ale mamy dwieście złotych. Nieźle. Dobra. Więc dzisiaj chyba sobie nie kupię tego automatu do sosu. Może w następnym odcinku jutro.
Dobra, dobra, szybko, szybko. Kolejny klient. Dawaj, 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 dawaj. E, ser, oliwki i sos, to wszystko. Okej. A bez sosu? A nie, ser i sos też. Szybko, szybko. Dobra, piecz się, piecz się, szybciej. No, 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 no. Dobra, już jest dziewiąta. Po. Więc klient miał szczęście, że zdążył. Dobra, proszę, żeby nie było oszalu. Okej. O, kolejny. Spoko. Więc może jutro. Okej. Kto pytał, ale... Dobra, nieważne, ile zarobiłam? pięćdziesiąt siedem? Ale dużo. Okej. No to widzimy się w następnym odcinku. Pa!